Bóg przemawia dziś do ciebie, przekazując, że anioły są boskimi istotami często przedstawianymi jako strażnicy i posłańcy Boga. Uważa się, że prowadzą nas i czuwają nad nami, kierując nas na ścieżkę dobra i prawości. Są jednak chwile, kiedy nawet anioły odczuwają niepokój. Dzisiaj, drogi czytelniku, niepokoją się o ciebie. To przesłanie ma formę wideo, świadectwa twojego zaufania. W Boskim Królestwie przepowiedziano, że jutro w twoim życiu nastąpi katastrofa o ogromnych rozmiarach. Katastrofalne wydarzenie tak głębokie, że pozostawi niezatarty ślad, prawdopodobnie trwale zmieniając twoje życie. Reperkusje wykroczą poza twoje własne istnienie, wyrządzając krzywdę osobom w twoim bezpośrednim otoczeniu, niezależnie od tego, czy będzie to klęska żywiołowa, osobista tragedia czy globalny kryzys, bez wątpienia będzie to dla ciebie trudny i uciążliwy okres. Wpisz 1111, jeśli jesteś przygotowany. Anioły boją się o ciebie, ponieważ rozumieją, że to zbliżające się wydarzenie będzie wyzwaniem dla twojej siły i wiary. Popchnie cię do granic możliwości, skłaniając do ponownej oceny twoich przekonań. Nie bój się, ponieważ aniołowie są gotowi przypomnieć ci, że nie jesteś sam. Będą przy tobie, oferując miłość i ochronę, jednak aniołowie pragną również podkreślić, że posiadasz zdolność do zmiany przebiegu tego wydarzenia. Poprzez moc modlitwy możesz szukać wskazówek, siły i ochrony zarówno od aniołów, jak i od Boga. Możesz błagać, aby to wydarzenie było mniej dotkliwe lub nawet zostało zażegnane. Dlatego aniołowie błagają cię, abyś modlił się bez zwłoki. Powiedz tak, jeśli ufasz Bogu. Termin tej modlitwy to 8 lutego, data nie została wybrana arbitralnie, liczba 8 jest często związana z nowymi początkami i pozytywnymi przemianami. Aniołowie chcą, abyś rozpoznał, że pośród zbliżającej się katastrofy jest nadzieja na lepsze jutro. Modląc się przed tą określoną datą, otwierasz się na perspektywę bardziej optymistycznej przyszłości, dlatego, drogi czytelniku, weź pod uwagę ostrzeżenie aniołów i szczerze módl się całym sercem i duszą o swoje życie i życie tych, którzy są wokół ciebie. Zaufaj sile modlitwy i miłości aniołów, rozumiejąc, że niezależnie od wyniku, nie jesteś sam. Tak, jeśli tego potrzebujesz, Bóg cię przez to przeprowadzi prędzej niż ci się wydaje, staniesz pośród przełomu, oddając chwałę Bogu za utorowanie drogi, odwrócenie fali na twoją korzyść i zapewnienie ci bezpieczeństwa w tym trudnym czasie. Nie przestawaj, jesteś już prawie na miejscu, w niedalekiej przyszłości twoje zdrowie się poprawi, a finanse rozkwitną. Relacje, które kiedyś były zerwane, zostaną naprawione i pojawi się nowe poczucie wyniesienia. Bóg przygotowuje się do zaprezentowania twojego życia jako przykładu Jego chwały. Jesteś gotowa zabłysnąć i potwierdzić przesłanie anioła, który udał się do niej i powiedział: pozdrowienia, ty, która jesteś wielce uprzywilejowana, wiedz, że Pan jest z tobą.
Dzisiejsze przesłanie jest przypomnieniem, że jesteś błogosławiona i wielce uprzywilejowana. Żadna broń uformowana przeciwko tobie się nie powiedzie, a trudności nie pozostaną. One już minęły, bądź silny i odważny, bo Pan, twój Bóg, jest z tobą. Ta sytuacja nie zakończy się porażką. Bóg doprowadził cię tak daleko i nie opuści cię teraz. Bóg ma plan, aby obalić spisek wroga i przynieść cuda. Modliłeś się o te błogosławieństwa i wkrótce zamanifestują się one w twoim życiu. Bądź zachęcony i powiedz tak, aby je otrzymać, nigdy nie lekceważ mocy Bożego zaangażowania w twoje życie. Kiedy Pan idzie z tobą, wszystko może się zdarzyć. Nie masz pojęcia, co On może ci dać, więc trwaj w wierze i uwielbieniu, coś nadprzyrodzonego jest dla ciebie na horyzoncie. Bóg postawił przed tobą otwarte drzwi, których nikt nie może zamknąć. Otwiera drzwi, które były zamknięte przez długi czas, a cuda, uzdrowienie i przywrócenie są uwalniane. Twoje najbardziej produktywne i pomyślne dni są tuż za rogiem. Bóg mówi, bądź spokojny i wiedz, że ja jestem Bogiem. Nawet gdy myślisz o setkach rzeczy, które mogą pójść źle, pamiętaj, że Bóg nie doprowadził cię tak daleko, by cię opuścić. On powstrzymuje kłopoty przed pokonaniem ciebie. Pozostań w pokoju, wiedząc, że jesteś w środku cudu. Oto Bóg czyni nową rzecz. Postępowałeś właściwie, chwaląc Boga poprzez ból, oddając cześć zamiast się martwić i będąc dobrym dla ludzi, którzy nie są dla ciebie dobrzy. Przygotuj się, bo nadchodzą większe rzeczy, nadchodzą nowe możliwości, błogosławieństwa i przełomy. Gdy będziesz świadkiem tych cudów i otwierających się drzwi, znajdziesz się w sytuacji, w której nigdy nie będziesz musiał pożyczać, błagać ani walczyć o nic. Twój przełom i największy powrót są blisko. Każdy głos, który przemawia przeciwko tobie i twojemu przeznaczeniu, zostanie uciszony. Doświadczysz ogromnego sukcesu, jasności, uzdrowienia i przełomów w każdej dziedzinie swojego życia. Zanim ten rok się skończy, obserwuj, jak sprawy się dla ciebie zmieniają i przygotuj się na wiele uroczystości, dobrych wiadomości i pozytywnej energii w każdym aspekcie swojego życia. W 96% dziedzin życia większość osób pozostaje nieświadoma. Istnieje skuteczna metoda manifestacji pieniędzy, która przekształca przekonania w najgłębszej warstwie podświadomości. Osobiście odmieniła ona moje życie, poznaj jej potencjał, klikając link w naszej biografii. Subskrybuj nasz kanał, jeśli odpowiada Ci ta technika.
Dzisiejszy dzień zwiastuje przełom dla tych, którzy kochają Pana. Moc Jezusa niszczy straty i opóźnienia, wprowadzając nagłe wezwania, dobre wieści i błogosławieństwa. Oznacza to początek korzystnych zmian w imieniu Jezusa. Amen. Twoje modlitwy znajdują potwierdzenie, zbliża się znaczący rozwój. Walka się kończy, błogosławieństwa i cuda spływają kaskadą na każdy aspekt życia. Zaufaj Bogu, bo zamknięte drzwi kierują ku czemuś lepszemu. Bóg zapewnia przybycie wspierających, zachęcających osób, niezwiązanych z Twoją przeszłością. Zaakceptuj przyszłość, ponieważ czeka Cię coś niezwykłego. Bóg aranżuje wszystko dla dobra swoich wyznawców. Ogłoś, że zachodzą korzystne zmiany i nagle pojawiają się przełomy. Światło Bożego objawienia przebija się przez ciemność, oświetlając drogę naprzód. Na horyzoncie pojawiają się jaśniejsze dni dla Ciebie i Twojej rodziny, kończące fizyczne, finansowe, emocjonalne i zawodowe udręki. Bóg zachęca Cię, potwierdzając Twoje wrodzone zdolności. Pomimo potencjalnych wyzwań, Twoje przeznaczenie kusi. Obejmij wielkość wewnątrz, opierając się zewnętrznym wątpliwościom i okolicznościom, oczekuj nowych poziomów, uzdrowienia, wolności, obfitości i znaczących relacji. Wytrwaj, zachowaj wiarę i wytrwaj aż do mety. Z przekonaniem potwierdzaj, wierzę w siebie, Ojcze Niebieski, gdy ten nowy dzień się rozwija, daj nam siłę w zmęczeniu, wytrwałość w zniechęceniu i pocieszenie w beznadziei. Poprowadź nas, byśmy skupili się na Tobie pośród trudności, Boski Ojcze, pokornie proszę o Twoje błogosławieństwo dla naszych rodzin, przyjaciół i bliskich. Niech Twój hart ducha, pogoda ducha i czułość przepełnią nasze serca, gdy rozpoczniemy ten dzień. W imię Jezusa. Amen. Czasami, gdy życie wydaje się ponure, wiedz, że niewidoczny dla Ciebie Bóg zbiera wszystkie rozbite fragmenty, z którymi boisz się sobie poradzić. On walczy w bitwach, których nawet nie jesteś świadomy i właśnie wtedy, gdy czujesz się na krawędzi poddania się, On organizuje Twój przełom. Miej wiarę, moje dziecko, bo jestem po Twojej stronie, przywołuję Twoją boską łaskę, Ojcze Niebieski, dla wszystkich, którzy teraz angażują się w to przesłanie, chroń ich, obdarz łaską ich życie, wzmocnij ich zasoby, ulecz ich złamane serca i duchy oraz złagodź wszelkie dolegliwości związane z ich zdrowiem. Pozwól im znaleźć pocieszenie w świadomości, że możesz przeprowadzić ich przez każdą próbę, ponieważ jesteś wspaniałym Bogiem, zdolnym przeprowadzić nas przez każdy ucisk.
Wybacz nam nasze przewinienia i z góry wyrażamy naszą wdzięczność w imieniu Jezusa. Amen. Rzeczywiście, jeśli jesteś przygotowany, nadchodzące możliwości umieszczą cię w królestwie, w którym zależność, żebranie lub walka będą obcymi pojęciami. Twój przełom i triumfalny powrót są bliskie. Każdy głos sprzeciwiający się Twojemu losowi zostanie uciszony, ponieważ ufamy boskiej obietnicy, że Bóg organizuje wszystko dla dobra tych, którzy Go kochają i podążają za Jego celem. Zaufaj podróży, bo nawet gdy czekasz, następuje wzrost i rozwój. Bóg koordynuje każdy szczegół. On pociesza złamanych na duchu i opatruje ich rany. Dzisiejsze przesłanie: trzymaj się mocno nadziei, doświadczysz życia na nowo, miłości na nowo. Pan naprawi twoje serce i odzyska wszystko, co zostało utracone. Nie załamuj się teraz, bo twój przełom jest na horyzoncie, bliżej niż ci się wydaje. Bóg błaga cię, abyś zastanowił się nad swoją życiową podróżą, przypominając sobie przypadki, w których utorował ścieżkę tam, gdzie żadna nie wydawała się oczywista, gdzie zaaranżował terminowe awanse, odwrócił przeciwności losu i ochronił cię przed krzywdą. Powstrzymaj się od skupiania się na swoich kłopotach. Zamiast tego skieruj swój wzrok na mnie, Ojca Niebieskiego. Twoje myśli i refleksje kształtują Twoją rzeczywistość, a to, co mam dla Ciebie w zanadrzu, przewyższa wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś. Odpowiem na Twoje modlitwy. Z miłością i afirmacją oświadczam, Bóg przemawia dziś do Ciebie, uznając próby, które przeszedłeś, być może czułeś się zagubiony, ale Bóg zapewnia Cię, że był przy Tobie, prowadząc Cię przez wszystkie trudności. Wzywa Cię, byś zaufał Jego planowi, bo On zna drogę naprzód. Ostatnio mogłeś kwestionować swoją siłę i zdolność do realizowania pragnień umieszczonych w Twoim sercu. Niech to przesłanie posłuży jako delikatne przypomnienie, że dzięki Chrystusowi jesteś w stanie osiągnąć wszystko, nie poddawaj się i nie pozwól, by strach odwiódł cię od twoich marzeń. Stoję przy tobie, zapewniając cię o sukcesie. Kliknij na podany link, aby odkryć sekrety przyciągania bogactwa. Otwieram przed tobą drzwi, drzwi wpływów, możliwości i wzbogacających relacji. Kiedy te drzwi się otworzą, ich znaczenie będzie nie do pomylenia. Zaufaj swojemu instynktowi. Jeśli czujesz się dobrze, przejdź przez nie, idź naprzód, wiedząc, że żaden ziemski przeciwnik nie może przeszkodzić ci w tej podróży. Zawsze pamiętaj, że Bóg sprawuje kontrolę, nawet w pozornie chaotycznych okresach. Twoja przyszłość spoczywa bezpiecznie w Jego rękach, a On odpowie na Twoje modlitwy we właściwym czasie. Bądź pewny, że Bóg odsłoni właściwe ścieżki i wprowadzi do Twojego życia niezbędnych ludzi. Poprowadzi Cię przez wyzwania, ponieważ jest Twoim Ojcem Wszechmogącym, nieustannie czuwającym nad Tobą. Zaufaj Mu i bądź dla siebie łagodny, doceniam Twoje wysiłki, zmagania i poświęcenia.
Widziałem Twoją odporność i pozytywne nastawienie w obliczu przeciwności losu. Nie martw się, odpowiedzi są w drodze, przywracam to, co zostało Ci odebrane. Na horyzoncie pojawia się niezwykłe błogosławieństwo, wiedz, że mam ostatnie słowo. Nie poddawaj się rozpaczy. Głęboko Cię kocham, wierząc, pamiętaj o tych 5 prawdach w ten wtorek. Zbliża się nieoczekiwane błogosławieństwo, Bóg dokona czegoś niezwykłego. Pokonasz obecne wyzwania, Bóg przygotowuje coś zdumiewającego i zaufaj Mu w sprawach, na które nie masz wpływu. Koniec z niepowodzeniami, strachem, niepewnością czy niepokojem. Przyjmij całkowitą pewność siebie, uznając, że w pełni wkraczasz w Bożą wolę dla swojego życia. Wchodzisz na wyższy poziom, w imię Jezusa, amen. Postępowałeś właściwie, znosząc ból z uśmiechem, chwaląc mnie w swoich zmaganiach i oddając cześć zamiast się martwić. Byłeś miły dla ludzi, którzy nie byli mili dla ciebie, przygotuj się, bo nadchodzą większe rzeczy. Mam zamiar zrobić coś nowego. Na horyzoncie pojawiają się nowe możliwości, nowe błogosławieństwa i nowe przełomy. Jestem obecny, aby Ci pomóc i poprowadzić Cię, drogi Boże. Oddajemy dzisiejszy dzień w Twoje kochające ręce i prosimy o Twoje przewodnictwo. Niech nasze kroki napełnią nasze serca wdzięcznością i pomogą nam stawić czoła wyzwaniom z odpornością. Niech każda interakcja będzie okazją do odzwierciedlenia Twojej miłości i łaski. Chroń nas, prowadź nas i niech Twój pokój będzie naszym stałym towarzyszem w imieniu Jezusa. Amen. Niech nie męczy nas robienie tego, co dobre we właściwym czasie. Zbierzemy żniwo błogosławieństw, jeśli się nie poddamy. Nie czytasz tego przez przypadek, to Twoje potwierdzenie, że dasz radę, bez względu na to, jak to wygląda. Bóg wynagrodzi Twoją wierność, więc trzymaj się, bądź silny i nie poddawaj się. Jesteś następny w kolejce do cudu, wierzę w siebie i potwierdzam, że nadejdzie dzień, w którym Boże wezwanie sprawi, że zapomnisz. Bóg wynagrodzi okoliczności w tak niesamowity sposób, że nie będziesz pamiętać bólu z przeszłości, nie będziesz budzić się myśląc o tym, kto cię skrzywdził. Zamiast tego obudzisz się z uczuciem błogosławieństwa. Nie będziesz przez cały dzień czuć się zniechęcony stratą lub dźwigać ciężaru. Bóg obróci sprawy tak, że wszystko, o czym będziesz mógł myśleć, to to, jak bardzo jesteś wdzięczny. Będziesz odczuwał głęboką satysfakcję i radość, której nie da się wyjaśnić. Ojcze Niebieski, przygotuj mnie na luty. Zabierz moje zmartwienia i żale, naładuj moją duszę i odnów moją nadzieję. Proszę, idź przede mną, oczyść drogę i chroń mnie, wprowadź do mojego życia właściwych ludzi i usuń z drogi tych niewłaściwych. Prowadź mnie swoją miłością i daj mi swoją radość w imieniu Jezusa. Amen. Jeśli wierzysz, że Bóg mówi dziś do ciebie, musisz mi zaufać. Byłem z tobą przez wszystkie trudności w twoim życiu.
Zawsze Cię wspierałem. Będę chronił Ciebie i Twoją rodzinę. Teraz może być ciężko, ale zaufaj mojemu wyczuciu czasu. Zmieniam Twoje obecne okoliczności. Płacz może trwać przez noc, ale radość przychodzi rano. Zaufaj mi i ciesz się tym dniem. Dzisiaj jest przełomowy dzień, ponieważ spodziewasz się nagłych telefonów, dobrych wiadomości i błogosławieństw, które nadejdą. To zaczyna się teraz w imieniu Jezusa, 96% pewności. Wiele osób pozostaje nieświadomych tej transformacyjnej techniki zaprojektowanej do manifestowania bogactwa. Ta potężna metoda działa na głębokich warstwach podświadomości, zmieniając przekonania na temat rzeczywistości. Osobiście przyniosła ona znaczącą pozytywną zmianę w moim życiu. Zapraszam do zapoznania się z nią. Kliknij link w naszej biografii, aby przekonać się o jej potencjale. Subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej informacji. Dla tych, którzy mają głęboką cześć dla Pana 13113 Ojcze Niebieski, Ty, który znasz zawiłości mojego serca, moje aspiracje na przyszłość i niewypowiedziane modlitwy, które wypowiadałem przez lata, świadomy moich tęsknot, poszukiwań i oczekiwania, masz boski plan. Twoje nienaganne wyczucie czasu sprawia, że wszystko staje się piękne. Nawet w chwilach zniecierpliwienia i zniechęcenia muszę pamiętać, że Twoje dzieło nie jest skończone. Przygotowując się do tego nowego rozdziału, pomóż mi przypomnieć sobie obietnice, dary i nadzieje, którymi obdarzyłeś mnie w imieniu Jezusa. Amen. Wpisz 13113, jeśli rezonujesz, jeśli wierzysz, że Bóg potwierdza cię jako ocalałego, świadomego, że większość jest nieświadoma twoich zmagań, ale On konsekwentnie podnosi cię za każdym razem, gdy się potykasz. Nigdy nie zawiódł i ten czas nie jest wyjątkiem. Twoja odporność przewyższa próby, którym stawiłeś czoła, a najlepsze dopiero nadejdzie. Wpisz tak, aby odebrać błogosławieństwa, które wkrótce się pojawią. Weź pod uwagę, że zejście ze ścieżki wyznaczonej przez Boga może narazić cię na niepotrzebne ryzyko, podczas gdy Jego opiekuńcza ręka spoczywa na tych, którzy są w Chrystusie. Odejście od Jego planu daje wrogowi nieuzasadniony dostęp, narażając cię na niebezpieczeństwo na wielu frontach. Trzymaj się Bożej woli, aby uniknąć tych pułapek. On otwiera drzwi, gdy pukasz, wita cię, gdy przychodzisz, daje, gdy prosisz, testuje, gdy grzeszysz, przebacza, gdy żałujesz i słucha, gdy płaczesz. Twoje działania dotyczą ciebie, a Jego działania dotyczą ciebie. W chwilach niepokoju, zmartwienia, strachu lub izolacji pamiętaj o Bożej prawdzie. On zapewnia siłę na dzisiejsze słabości, zaopatrzenie na dzisiejsze potrzeby, pokój na dzisiejsze problemy i nadzieję na dzisiejszą rozpacz. On oświetli ci drogę przez dzisiejszą ciemność i zapewni ukojenie w dzisiejszym bólu.
Podczas trudnych dni wyobrażam sobie Boga obok mnie, idącego, biegnącego, trzymającego mnie blisko, szepczącego miłość i otuchę. Biorę głęboki oddech, uznając Jego obecność i pewność, że wszystko będzie dobrze. Z Nim wszystko jest możliwe, nawet nawigacja w trudnych czasach, takich jak ten, w którym obecnie się znajduję, zamiast zachęcać nas do pozostania zajętymi, Psalm 46:10 zachęca nas do pozostania w ciszy i uznania Jego boskości. Jeśli często jesteś przytłoczony lub niespokojny, mądrze jest zatrzymać się, zastanowić się nad Bożą dobrocią, wyrazić wdzięczność za Jego łaskę i rozkoszować się Jego pocieszającą obecnością. Jego Duch Święty wzmacnia nas, pociesza i prowadzi. Jezus obiecuje odpoczynek tym, którzy Go szukają, dostosowując się do Niego, znajdujemy pokój dla naszych dusz. Bóg świętuje nasze osiągnięcia i zapewnia nas, że czekają nas większe błogosławieństwa. Jeśli będziemy ufać i wytrwać, obiecuje zapewnić nam siłę i towarzyszyć nam, gdy świecimy Jego światłem na świecie. Potwierdza swoją miłość i dumę z nas, gotowy do uwolnienia bezgranicznego bogactwa, radości, przyjemności, wolności i pewności siebie w naszym życiu. Bóg zaprasza nas do wprowadzenia niewielkiej zmiany w naszej porannej rutynie. Jeśli jesteś zainteresowany, sprawdź link w komentarzach poniżej. Aby odkryć sekrety przyciągania obfitości i zasubskrybuj nasz kanał. Tym, którzy kochają Boga. Przypomina On o swojej stałej obecności i wsparciu, zachęcając ich do pozostania w kontakcie. Rozważ subskrypcję naszego kanału i włączenie powiadomień o aktualizacjach.